Czwarty, zaraz sprawdzimy, jak będzie na... O, już czuję, że idzie, ale do ilu to nie wiem. Już sprawdzamy. Do jakichś 30 na godzinę. I ostatni bieg będzie pewnie do 35, bo ten rower więcej nie leci. I powiem Wam, że te 35 na tym rowerze przy tych 7 przerzutkach to jest naprawdę ok. Więcej nie musi być. Powiem Wam, że od razu słychać, jak nie słychać tych opon, bo jak są jednak czterocalowe, 4 cale szerokości przy 20 calach wysokości, to te opony tak huczą, że jak na przykład, nie wiem, moja żona dojeżdża do domu, to ja słyszę, najpierw ją słyszę, później ją widzę, że dojechała, więc uwaga, uwaga, tu się rozglądamy, żeby komuś nie zajechać drogi i lecimy dalej. I jak zwykle moja fajna ścieżka rowerowa, która jest po prostu gicior, majonez. No dobra, trochę mogliby poprzycinać krzaków, ale to pierdoły są. I lecimy dalej, słuchajcie. Pierwsze 2 kilometry zrobione. Niewiele, ale zawsze już coś. No i tu jest taka też fajna dygresja, bo nieraz fajnie ludzie gadają, że na elektryku jeździsz, to lepiej, że w ogóle elektryk to nie rower. I tam takie tam szczekanie jest, nie? Ostatnio żeśmy wywnioskowali coś takiego. Ty, lepiej jeździć na elektryku, czy nie jeździć na żadnym? Bo oczywiście, jeżeli ktoś ma, nie wiem, lubi, wkręcił się w jeżdżenie zwykłym rowerem i nie neguję tego, ja też bardzo lubiłem i też lubię nieraz jeszcze pojeździć zwykłym rowerem, no ale co jest lepsze? Robić jakiekolwiek cardio, nawet elektrycznym rowerem, oczywiście nie mówię, żeby jechać na manetce, bo jak jedziesz na manetce, no to faktycznie nie jedziesz wtedy rowerem. Ale lepiej jechać i robić cokolwiek, czy siedzieć na kanapie i nie jeździć, bo na przykład nie masz ochoty w ogóle wyjechać na rower.